Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego nie jestem minimalistką. Pokażę Wam też te aspekty w moim życiu, które możecie uważać za brak minimalizmu i <laughs> może to kompletnie skreślić mnie jako minimalistkę w Waszych oczach, ale w moich oczach i jestem minimalistką i w oczach wielu osób też, mi się wydaje. I nie jest idealnie, nie jest to na poziomie takim, na jakim bym chciała, oczywiście, że nie, ale też nie czuję potrzeby, żeby jakoś sztucznie przyspieszać ten proces mojej przemiany, która jeszcze trwa. I teraz wolę, żeby to było bardziej naturalne, żeby trwało dłużej, ale było trwalsze. I czułam potrzebę, żeby zrobić taki filmik i mam nadzieję, że wszyscy, którzy tam gdzieś pisali jakieś komentarze właśnie odnośnie tego, że ja nie jestem prawdziwą minimalistką, których było mało, ale właśnie utkwiły w mojej pamięci, bo wiele rzeczy można mi zarzucić, ale według mnie nie jest to to, że ja nie jestem minimalistką, bo to, że na przykład zaczniemy od pierwszej rzeczy, która bardzo niektórych gryzła i był to taki główny punkt odniesienia, kiedy ktoś mi pisał, że nie jestem minimalistką. I były to moje muszelki, które widzieliście na tle za mną. Tutaj właśnie była ta komoda, którą przestawiłam pod okno. Miałam tutaj szafkę, na pewno kojarzycie, jeśli mnie oglądacie dłużej niż miesiąc. I na tej szafce była taka, jak to się nazywa, taka tacka drewniana, pomalowana na kolor granatowy. Nie jest ona ani biała, ani czarna, ani szara, więc nie jest minimalistyczna. <laughs> Oczywiście wszystko, co w tym filmiku mówię, ja traktuję z przymrużeniem oka i Wam też radzę. I mówię, że to jest właśnie tak na luzie, żeby się trochę pośmiać. Dla mnie to jest śmieszne i jest to taka szydera z osób, które mało wiedzą o minimalizmie i oceniają przez pryzmat tego, jak według nich powinno to i siam to wyglądać. Więc tak, ja mam dużo muszelek i może to sprawiać wrażenie, że jest za dużo, że zbierają kurz i tak dalej i prawdopodobnie tak jest. Czy one są mi niezbędne do szczęścia? Nie, ale sprawiają, że jestem szczęśliwa. Może skończmy o tych muszelkach rozmawiać, bo będzie się robiło niezręcznie.
Druga rzecz. Tak samo się mają figurki tam nade mną, które są na półkach. Ja mam boginie, 3 boginie, figurki marmurowe. Taki jakby obraz, też marmurowy, nie, on nie jest marmurowy chyba. A może? Nie jestem pewna. Ale chyba, nie, on jest z jakiegoś innego kruszcu chyba, z jakiegoś innego materiału. Ale obraz taki kamienny Achillesa. Mam też figurkę marmurową mojego ukochanego Aleksandra, na którego punkcie miałam fizia. Może nie mam aż tak dalej, ale jest to jedna z moich ulubionych historycznych postaci, którą kocham, wielbię i zawsze będę miała do niej sentyment. I parę innych rzeczy. To były moje zbiory przez lata. Słyszycie pewnie koguta bardzo dobrze, ale mieszkam na wsi. Czy to jest minimalistyczne? Nie. Dziękuję. I muszelki, i moje figurki zostają. Jeśli Wam się to nie podoba, to nie wiem, ja myślę, że wnoszę do Waszego życia i do minimalistycznego świata dużo więcej niż te dwa aspekty, które może nie są tak idealne, jakie może powinny być. Ale w innych aspektach mojego życia próbuję to zmienić do takiego stopnia, w którym ja będę się najlepiej czuła. I ja mówię od razu, ja nie skończyłam jeszcze i pójdzie to dalej, głębiej i w jeszcze bardziej ekstremalny minimalizm, ale to, o czym Wam teraz powiedziałam, się nie zmieni. I nie musimy być minimalistami w każdym aspekcie naszego życia. To Wam też próbowałam w filmikach wytłumaczyć, że jeśli kochamy coś kolekcjonować, nie musimy się pozbywać naszej kolekcji. Możemy zminimalizować każdy inny aspekt naszego życia, a tej jednej rzeczy nie musimy i to jest w porządku. I tak samo książki. Ja kocham książki. Ja do niedawna jeszcze nie myślałam, że czytanie z Kindla będzie tak fajne i że ja będę mogła się zmusić do czytania z Kindla. Jeszcze jakieś 2 lata temu to było nie do pomyślenia dla mnie. A teraz minimalizuję moją biblioteczkę, teraz na nią patrzę właśnie. I zobaczycie ją. I ja policzyłam tak mniej więcej, bo mam jeszcze parę książek w Krakowie. Mam teraz około 100 książek. Czy to jest mało? No nie, to jest dużo. No Harry Potter, jak mogłabym się pozbyć Harry'ego Pottera? Wiecie, to są takie książki, których albo nie mogę się pozbyć, bo nie mogę ich już sprzedać, a sprzedałam z 200 książek na Skupshop chyba, tak się ta strona nazywała.
Bo miałam ponad 300 książek na pewno w mojej biblioteczce i odkąd przeszłam na minimalizm, bo nie od razu się za książki wzięłam, ale od jakichś 2 lat powiedzmy po troszeczkę minimalizuję tą biblioteczkę. I widzicie, i zminimalizowałam ją o 250 książek, więc według mnie jest to dużo. Może pójdzie to w dół, może nie, na tym etapie nie jestem w stanie Wam powiedzieć. I ostatnią rzeczą są rośliny. Nie wiem, czy powinnam to zaliczyć do tej kategorii, ale no według niektórych takich osób, które nie mają bladego pojęcia o minimalizmie, minimalistyczna przestrzeń to są białe ściany, no to akurat się zgadza, sufit się nie zgadza, <laughs> bo jest niebieski. Białe ściany, czarne i szare dodatki i białe, nie? I tyle. To nie jest minimalizm i zaczynam się wkurzać już w tym filmie, ale minimalizm to nie jest biało-czarna przestrzeń, czarne ubrania i brak makijażu. I tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Rośliny, ja uwielbiam rośliny. I ile razy powiem jeszcze w tym filmie, uwielbiam, nie wiem, ale rośliny to jest coś, co mnie jeszcze bardziej przybliża do natury i ja mogłabym spać gdzieś w lesie, w jakiejś chatce z drewna i ja bym była szczęśliwa. Wiecie? I rośliny takie doniczkowe, taka moja lipka ogromna tutaj, którą zobaczycie w room tourze. To sprawia, że czuję się bardziej jakby połączona z naturą. Już nie mówię o tym, że rośliny wytwarzają tlen, który jest nam niezbędny, szczególnie jeśli mieszkamy w mieście. I one poprawiają mi nastrój, poprawiają moje samopoczucie i nie mogłabym się ich pozbyć. I myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że nie poczujecie się obrażeni, bo oczywiście mam wspaniałych widzów, wspaniałe osoby mnie oglądają i widać to po komentarzach. Ja jestem ogromnie wdzięczna każdej z Was, każdemu z Was za każdy komentarz, bo widzę, że to nie są po prostu takie puste komentarze, że o super i tyle, tylko Wy oglądacie te moje filmy i widzę to, że oglądacie je ze zrozumieniem i chcecie ze mną rozmawiać, dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, swoimi poglądami na tematy minimalistyczne i nie tylko. I ja jestem ogromnie Wam wdzięczna za to i bardzo mi się podoba taka nasza interakcja. I ja staram się odpisywać na wszystkie komentarze i mam nadzieję, że to pozostanie. I ten filmik jest taką moją trochę obroną, trochę jest prześmiewczy dla tych osób, które napisały właśnie takie komentarze, a nie inne. I Nie jestem idealna, ale też z drugiej strony pojęcie słowa perfekcyjna osoba czy perfekcyjne cokolwiek jest bardzo subiektywne i dla każdego będzie znaczyło coś innego. Tak samo właśnie w tym filmie zapomniałam Wam powiedzieć o ostatniej takiej rzeczy. To mnie bardzo rozśmieszyło wtedy w tym komentarzu, ale ostatnia rzecz, przez którą nie jestem minimalistką, to jest moja waga, mój wygląd. I tak, jestem gruba. I co z tego? I co z tego? Nie wiem. Nie rozumiem. Właśnie nie dotarło do mnie. Nie rozumiem tego. Czy tylko chude osoby mogą być minimalistami? To jest już taka trochę wyższa szkoła <laughs> jazdy w zrozumieniu i tak, no jestem, no ale w jakim świecie my teraz żyjemy, żeby mówić komuś, że nie wiem, wytykać mu to, bo to nie było coś, co jakby chciało mnie zranić, tak myślę, tak mi się wydaje. To było stwierdzenie faktu, ale czy ja idąc do kogoś na kanał, mówię mu, że no, że ma fajne kosmetyki, fajnie się ubiera, albo głupio się ubiera i jest chudy, albo jest wysoki, albo jest niski. No fajnie jestem, <laughs> ale co z tego? Co ma waga, co ma piernik do wiatraka? To jest to samo. Co ma waga do minimalizmu? Boże! Nie rozumiem tego, naprawdę. Wytłumaczcie mi to, bardzo Was proszę, bo mój rozum nie jest w stanie tego ogarnąć. I ja nie mam zamiaru się tłumaczyć z tego, jak wyglądam, bo jest mi dobrze z tym, jak wyglądam. I kiedyś tak nie było. Nakręciłam o tym też filmik, o tym, jak minimalizm zmienił mój wygląd. Kiedyś tak nie było, kiedyś czułam się bardzo niekomfortowo, ale odkąd zaczęłam ćwiczyć, jestem pewna siebie i czuję się super, i czuję się dobrze i tak jak wyglądam. I według mnie jest to dużo fajniejsze niż gdybym... To, że ktoś jest chudy, nie znaczy, że nie ma kompleksów i nie znaczy, że dobrze się ze sobą czuje. Więc to, że ja jestem jaka jestem i próbuję to zmienić, chcę to zmienić i jestem na drodze do tego i jestem pewna siebie i dobrze się czuję z własnym ciałem i z własnym umysłem, to jest dla mnie najbardziej wartościowe I tyle, po prostu. Więc nie przedłużam już, kończę. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym filmie niedługo. Życzę Wam cudownego dnia, żeby Wam ptaszki tak śpiewały jak mi przez okno. I pa!